A pierwsza rzecz jest, jest zaszczyt być tutaj dla nas i uwidzieć, jak dużo ludzi, młodych ludzi jest, kibicuje, daje nam wsparcie, dopinguje i, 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 i jest z nami. A jak powiedziałeś, dla mnie jest ważna nasza praca, nasze przygotowanie, bo ja mam w głowie, co my musimy robić, żeby się przygotowali na Mistrzostwa Świata. A, a, ale, ale każda okazja, w której my mamy um, rozmowę albo um, komunikację z kibicami, myślę, że to e, jest bardzo ważne dla ich, żeby kontynuowali, żeby mieli okazję być z, z zawodnikami, które kibicują, które oglądają na telewizji, które a, a, a dają wsparcie i myślę, że myślę, że jest, jest e, dla nas, jak każdy trener, ja teraz mówię jak trener, a jest, jest ważne być tutaj, bo um, ja, ja mam przywileję uh, szukać e, e, przeciwników. Rozmowa jest z trenerami, z którymi ja chcę e, grać e, i decyzja jest każdy raz i staram się, żeby e, przyjechały najlepsze zespoły na świecie, e, bo to dla nas jest ważne i myślę, że jest też ważne, żeby kibice mogli oglądać, a, a, jak grają Włochy, Francja, Brazylia, Stanach. A, I dlatego myślę, że to są, to są też ważne rzeczy nie tylko dla nas, ale też dla kibiców, którzy płacą bilety, żeby byli z nami i oglądali dobre mecze. Na, najgorszy moment a, mojej pracy, bo, bo muszę zdecydować o, o czternastkę, bo a, to, to może być też dobra rzecz, a, mieć ten problem, bo kilka trenerów nie ma ten problem, <laughs> ma problem szukać, ko może być. A, i, ale, ale w Polsce myślę, że jest bardzo dużo zawodników, którzy mają te jakości, a, którzy mogą być z nami. Wynik nie byłby róż, inaczej, jeśli będzie z nami albo nie. Ale ta sama sytuacja jest z Bowiem, jest z Czunkiem, jest z Matijem. Jest dużo zawodników, którzy, którzy um, um, mogą być z nami, uh, zasługują być z nami, ale niestety ja muszę zdecydować to, co ja myślę, że jest najlepsze dla, dla zespołu. I chciałbym powiedzieć tylko, że my wygraliśmy W N L bez Bieniu. Dwa rozgrywających, którzy byli z nami sześć turniejów, którzy wygraliśmy medal. A Norbi, Kurasz, e, Śliwa, Zati, Zwierzu. Jest dużo zawodników, którzy grali są cały czas z nami, wygrali są każdy medal, który wygraliśmy i oni nie byli z nami. I teraz wygraliśmy złoto z drugim zawodnikami i myślę, że to, to jest jakość polskiej siatkówki, bo naprawdę mamy dużo zawodników, którzy są na, na może być nie na tym samym poziomie, ale na bardzo wysokim poziomie i, i dlatego ta decyzja, którą ja muszę zrobić na końcu jest, każdy sezon jest, jest trudniejsza. A niestety jeszcze raz to musi być Benji, ale powiedziałem, że a, a w tym sezonie teraz jest jego forma, która niestety nie była na tym poziomie. Nie, bo on nie zrobił wszystko, bo on zrobił wszystko, ale niestety miałem tych problemów zdrowotnych a, i, i nie, nie, na końcu nie, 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 nie miał ten, ten poziom, który myślę, że a, może nam pomóc. I dla, na końcu a, nie spiłem jak wczoraj, budziłem się pięć razy, ale to jest, to jest część mojej pracy. Ja muszę to zdecydować, muszę to robić i jest jak, jak się to nazywa, kiedy chcesz, masz zdrowy ząb i, i musisz go zabrać albo nie wiem, boli, ale potem jedziemy dalej.